Ta droga do tego, o czym nawet nie śniłeś i nie śniłaś, prowadzi przez relację z drugim człowiekiem. Cześć, witam Cię serdecznie na Polu Poznania. Ja nazywam się Weronika Liberska i dzisiaj chciałabym przeczytać dla Ciebie przekaz z pola, z pola energii, z pola Bożego. Zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Od razu na początku chciałabym Ci powiedzieć, że jeżeli lubisz takie duchowe przekazy, ale też połączone z takim uziemionym, psychologicznym podejściem, z różnymi wskazówkami właśnie z pola i pracę z intuicją oraz transformacją, to zapraszam Cię do subskrypcji, zapraszam Cię do dania łapki w górę, jeżeli lubisz moje przekazy. A ja, no cóż, nie będę dłużej czekać, tylko właśnie wchodzę w pole, wchodzę w uważność i zobaczymy, co tam ciekawego się dzisiaj dla Ciebie i dla mnie kryje. Na początek, jak zwykle, zamknij sobie oczy, poczuj swoje ciało, weź wdech i spokojny, długi wydech za przeszłość, za to, co już było, za to, co już nie istnieje. Zbierz swoją uwagę do teraźniejszości. Drugi wdech. Spokojny, długi wydech za przyszłość, za to, co dopiero będzie, za to, co jeszcze nie istnieje. I trzeci wdech. I spokojny, długi wydech za teraźniejszość, za bycie tu i teraz. Poczuj siebie, swoje ciało i otwórz oczy. W polu pokazują mi się egzotyczne owoce. Nie wiem nawet, jak je nazwać. To są takie coś podobnego do kwiatu, coś podobnego do owocu, coś, co ma takie jakby kuleczki w sobie. Nie będę tego nazywać, bo wydaje mi się, że nawet taki owoc być może nie istnieje. Pokazuje mi się Afryka. Okej. Mhm. I takie słowa dzikość, wracanie do korzeni i jedzenie owoców tego, co do tej pory wypracowałeś, wypracowałaś. Tylko że to nie są te owoce, o których mówiłam w poprzednich przekazach, to nie są te jabłka i gruszki, że tak powiem, polskie, tylko to jest coś takiego bardzo egzotycznego. To jest metafora, dla niektórych to będzie metafora właśnie takiej podróży, otwierania się na nowość i właśnie takie fizyczne też podróżowanie, a dla innych to jest otwieranie się na nowe w jeszcze innych aspektach, czyli właśnie coś zupełnie innego, coś, na co patrzyłeś i patrzyłaś kiedyś z takim lekkim dystansem. Pokazują mi się takie założenia, że mm, może to jeszcze nie jest czas dla mnie, może jeszcze nie jestem na tym poziomie, bądź też takie przekonania dotyczące rodziny, dotyczące tego, że o, to jakby z, nie, z, tych, z tego rodu, którego ja jestem, nie mogę wyrosnąć do, do tego, żeby spróbować tego egzotycznego owocu. Pokazuje mi się, była kiedyś taka afera z Martą Stewart chyba, że była na jakimś tam luksusowej wyprawie i tam wzięła sobie lód z lodowca do swojego drinka. I to też mi się skojarzyło z takim luksusem. I tu mi się też to pokazuje, że ten taki Luksus, ale jeszcze bardziej bym w to weszła, czyli takie coś, coś zupełnie nowego, coś o czym, co może widziałeś i widziałaś, ale jeszcze tego nie spróbowałeś, nie spróbowałaś, nie doświadczyłaś yy, i nie doświadczyłeś, ponieważ wydawało ci się, że to jest dla ciebie nieosiągalne. W tym momencie właśnie stoi przed tobą, yy, stoi przed tobą otworem, zaprasza cię do siebie. I jeszcze jest jakaś droga przed tobą, żeby tam być, ale to jest jakby takie spełnienie marzeń, ale nie tych marzeń, które sobie wymanifestowałaś, wymanifestowałaś, czyli tych, które umiesz sobie wyobrazić, tylko to są takie marzenia, które, takie, tu mi się pokazuje też takie nieśmiałe, że ty nawet nie śmiałeś i nie śmiałaś myśleć sobie o tym, że możesz kiedyś tego dosięgnąć i osiągnąć. I tutaj mówię, zarówno dla jednych to będą jakieś dalekie podróże, dla innych to będzie jakiś luksus, dla jeszcze innych to będzie coś w każdym aspekcie życia takiego bardziej egzotycznego, takiego, co było wcześniej dla Ciebie albo wydawało Ci się, że jest dla Ciebie wcześniej nieosiągalne. I pokazuje mi się też spokój, że podchodzisz do tej zmiany swojej transformacji świadomości, yy, otwierania się na nowe, przejmowania z takim spokojem, że tutaj jest takie uziemienie, że już nie ma tego szarpania się na prawo, na lewo, w górę, w dół, takiego, wiesz, yy, że tak powiem, początkowej drogi wchodzenia na ścieżkę takiego uzdrawiania, duchowości, czy takiej popduchowości właśnie, że nie ma tego szarpania się, że już jest takie osadzenie w tym wszystkim i, i te Twoje pragnienia, które kiedyś były, teraz pokazuje mi się jeszcze inna, jeszcze inny obrazek, który ostatnio moja znajoma też udostępniła u siebie na Instagramie, że jest taki są dwa krany i z jednego tak troszeczkę kapie, no nie? I, i, to jest, i ten kran jest podpisany, że to jest to, co chciałeś i chciałaś osiągnąć, okay? A drugi kran, wiesz, idzie takim ciurkiem, jest tam dużo wody, jest takie odblokowane, odblokowanie tego flow i tam jest napisane to, co Bóg dla Ciebie zaplanował. Czy tam to, co zaplanowałeś, zaplanowałaś dla siebie, to, co Bóg dla Ciebie zaplanował. I tu mi się pokazuje, że właśnie wchodzisz na tę ścieżkę, którą dla Ciebie zaplanował Bóg. Oczywiście zgodną z Twoim sercem, ale jednak jest tam coś dla Ciebie do odkrycia, coś dziwnego, coś egzotycznego, coś niesamowitego. I tutaj jest taka prośba od pola, <laughs> od właśnie energii, od Boga, żeby w to nie za bardzo wchodzić swoją świadomością w takim sensie, że to, nad czym się teraz się masz skupić, to jest zaufanie do procesu, zaufanie do tej energii, zaufanie do Boga, bo pokazuje mi się, że dużo razy wchodziłeś i wchodziłeś w takie zakamarki, że chciałeś wiedzieć więcej, dowiedzieć się, być pewna, pewny, Zadawać pytania, uzyskiwać odpowiedzi. I to było dla Ciebie bardzo ważne na tamten moment. I okej. Ale teraz masz się nie próbować przewidywać przyszłości. O, w ten sposób po prostu masz nie próbować teraz przewidywać przyszłości, tylko masz spróbować osadzić się w tym, co jest tu i teraz i zaufać. I nie tracić tej energii na przewidywania, bo na przewidywania bądź ewentualne popychanie tego, co ma się zadziać Twoim zdaniem, bo tam jest dla Ciebie właśnie coś, ta, te, teraz mi wraca ta wizja tego, to, tego egzotycznego owocu, że to jest nawet, widzisz, ja tego nie umiem nazwać i nie wiem, czy istnieje nawet taki owoc, który mi się pokazuje. Ale to teraz jakbym wzięła komórkę, zaczęła szukać tego owocu, zaczęła go rysować, zaczęła Was pytać, czy taki istnieje, gdzie on istnieje i tak dalej. Szukałabym tych znaków na siłę. Nie szukaj znaków na siłę, też mi się pokazuje, tylko zaufaj, bądź w tym osadzeniu, bo jesteś w fajnej energii teraz do tego osadzenia. To wtedy bym straciła bardzo dużo, to wtedy bym przeniosła tę swoją energię, to wtedy bym zaczęła stwarzać nadmierny potencjał do tego, co się ma zadziać. A tam to jest, tam to czeka. I ta droga też jest przed tobą, którą musisz przebyć. Nie ma tam tej drogi na skróty. Ale wszystko jest okej. I to będzie, i to jest. Więc no, słuchaj, tylko, yy, tylko idź tam, gdzie cię twoje serce, Bóg, energia, pole, już nazwij to jak chcesz, ale gdzie cię to prowadzi, gdzie czujesz spokój, gdzie czujesz spełnienie, gdzie czujesz taki, takie zaufanie. I jeszcze jedna rzecz, która mi się pokazuje, taka dodat- znaczy dodatkowa, zaraz nam się to pewnie złączy w całość, ale mm, wycofuj swoją energię, bo właśnie i to, i to, dobra, złączyło już mi się. Zarówno do tego przewidywania, próbowania przewidzieć przyszłość, ale o czym to jest? Przewidywanie przeszłości. O kontroli. I to jest to samo do innych ludzi, że są osoby w Twoim otoczeniu, oczywiście, które nie spełniają Twoich oczekiwań. Czasami. Jeżeli ktoś w ogóle Tobie nie służy, a, a nie Ty nie służysz tej osoby, no to czas zakończyć tę relację. Ale ja mówię o tych osobach, o takich osobach bliskich dla Ciebie, z którymi czasem masz konflikty, z którymi czasem się nie zgadzasz, z którymi jest ogólnie ta miłość, jest ta przyjaźń, ale coś tam czasem jest nie tak i to jest normalne, bo to jest ludzkie. I tu mi się też pokazuje, że i to jest na tej samej zasadzie, że Ty próbujesz kontrolować często tę osobę, yy, ale nawet nie samą taką manipulacją czy kontrolą, bo to Ci się wydaje płytkie, ale taką kontrolą, że próbujesz tłumaczyć tą osobę, przewidywać przyszłość, tłumaczyć tej osobie za dużo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest y, po prostu, nad, znów tworzysz nadmierny potencjał energetyczny, wsadzasz tę swoją energię tam, gdzie nie trzeba i zasilasz ten problem. I tu mi się pokazuje dla Ciebie wskazówka taka, że jeżeli chcesz, żeby ta osoba po pierwsze zobaczyła swoją, nie wiem, czy wina to jest dobry, dobre słowo, ale swój, swój wkład w ten konflikt na przykład, w to nieporozumienie. I żeby to miała przestrzeń zmienić, Ty musisz wycofać swoją energię z tego. Nie tłumaczyć za dużo. I to może zająć chwilę, tak samo jak ten egzotyczny owoc na, tej, na końcu tej drogi na Ciebie czeka.
Ale ta droga to nie jest tak naprawdę czekanie, i zarówno do tej jednej, jak i drugiej sytuacji, do tego przekazu. To nie jest tak naprawdę czekanie, to nie jest tak naprawdę jakieś testowanie ciebie i tak dalej. Ta droga to jest zaufanie. Ta droga jest zbudowana na zaufaniu. To jest relacja, to jest właśnie relacja z Bogiem, relacja z tą wyższą energią, z wyższą świadomością. I to jest ta, ta droga, która mi się pokazuje. I to nie jest tak, że ty musisz przeczekać, tylko ty masz zaufać w tym momencie. I ta, ta relacja się tworzy, stworzyła, to znaczy ona jest, ale ty tę relację dostrzeżesz. I tak samo jest w przypadku drugiej osoby, która jest, wiesz, no tak samo tym Bogiem w, w ludzkim wcieleniu, tą energią w ludzkim wcieleniu. To samo, że ta droga do tej osoby to jest, prowadzi poprzez zaufanie. Jeżeli nawet nie ufasz tej osobie jeszcze, albo sobie w stu procentach, to zaufaj właśnie Bogu, zaufaj w tej, tej energii, która jest. I zobacz, co się pojawi. Trzeci, trzecia rzecz, mi się pojawia Jezus. <laughs> No to już grubo lecimy tutaj, tak, e, e, tak właśnie, jeżeli chodzi o wiarę. E, energia Jezusowa, i to jest jakoś ważne, żeby to powiedzieć tutaj w tym momencie, że właśnie Jezus to jest ym, taka metafora, bądź taka, takie stworzenie, człowiek, no Bóg, nie wiem, ale to jest taka energia miłości bezwarunkowej, ale która jest zawarta w człowieku. I tu, okej, dlatego mi się to pokazuje, bo pokazuje mi się następna rzecz, że nie stworzysz relacji ze swoją manifestacją, z duchowością, z Bogiem, z energią, nazwij jak to, to jak chcesz, jeżeli nie stworzysz relacji i zaufania z drugim człowiekiem, bo to tak jak powiedziałam na początku, że ten drugi człowiek to też jest Bóg. To jest właśnie ten Bóg w tym, w tym wcieleniu ludzkim. To jest ta sama energia, z której jest zbudowane to na górze, to, to na dole tutaj też jest zbudowane z tej samej energii. Zresztą wszystko jest na tym samym bazuje. I, i teraz mi się łączą te dwa przekazy, pierwszy i drugi, że właśnie ta droga do tego, do tej obfitości, do tej wspaniałości, do tego luksusu, do tego czegoś, czego pragniesz w, w materii, do tego zdrowia też, bo to ja poszłam tak trochę w, w tę stronę, ale do tego zdrowia, do tego szczęścia, do tej rodziny. Ta droga do tego, o czym nawet nie śniłeś i nie śniłaś, prowadzi przez relację z drugim człowiekiem. I to jest trudne. To będzie dla ciebie trudne i to będzie dla ciebie wyzwanie. Żeby w relacji, żeby nie tylko w relacji z Bogiem, jak się modlisz, albo jak sobie wchodzisz w jakieś inne stany, być uduchowionym i w teraźniejszości, albo jak medytujesz na odludziu, na vipassanie.
Tu mi się pokazuje, że najważniejsze w tej Twojej drodze, w tej manifestacji jest właśnie relacja z drugim człowiekiem. I ja nie wiem, czy to dokończyłam, bo chyba nie, ale wycofanie tej swojej energii właśnie. I tutaj się pokazuje też nie tylko tej negatywnej, czyli tego właśnie, o czym wszystkim, o czym wspomniałam, ale też tej pozytywnej, czyli tego nadmiernego, nie wiem, chwalenia, czy, czy jakiegoś nadmiernego potencjału, czy mm, różnych rzeczy mm, teoretycznie dobrych, na przykład jakieś takie zasypywanie kogoś miłością, ale często to wychodzi z takich pobudek, które nie są najlepsze, czyli właśnie strachu przed odrzuceniem, bądź właśnie potrzeby kontroli, bo wtedy jak coś mówimy, dużo mówimy, dużo działamy, dużo tłumaczymy, to wtedy mamy tę kontrolę, nie? A jak wycofujemy to, no to tę kontrolę po pierwsze oddajemy polu i tej osobie, która z nami uczestniczy w tym, w tej sytuacji. I, I wtedy tworzy się między nami prawdziwa relacja i wtedy tworzy się prawdziwe zaufanie i wtedy to jest obustronne, ale musimy dać temu przestrzeń, więc następnym razem, w skrócie, jak wejdziesz w jakieś, w jakieś nieporozumienie, w jakiś konflikt, czy ktoś um, cię zawiedzie, nie? Zawiedzie twoje oczekiwania, to oczywiście możesz to zakomunikować, też nie chodzi, żeby, wiesz, wycofywać się w takim sensie, że nie konfrontować się z kimś, ale możesz to zakomunikować i zobaczyć, wycofać się, obserwować i spróbować wejść właśnie w tę pozycję zaufania. I to samo z swoją manifestacją, zamiast już tutaj tak mocno próbować manifestować, tutaj myśleć o tym, spróbuj teraz już. Ja nie mówię, że to była zła droga, to było fajne i potrzebne na pewne, w, w pewnym momencie, na pewnym etapie. Takie przewidywanie właśnie tutaj, kontrola, te, projektowanie tego wszystkiego. I czasem to jest potrzebne, nie? Ale teraz jest czas na to, żeby wycofać tę energię i zaufać. I mówię, to będzie często trudne, zarówno w jednej, jak i w drugiej sytuacji. Ale to jest wartościowe i to jest beneficial. I da Ci wymierne rezultaty, bo Ty się boisz. Na koniec jeszcze powiem, jak puścisz kontrolę, że coś się złego stanie, bo Ty nie masz pierwotnego zaufania, które po pierwsze jest relacją z, to, z Bogiem, właśnie z tą wyższą energią, po pierwsze jest relacją ze sobą, no a potem po drugie jest relacją właśnie z naszymi opiekunami, z naszą mamą, z naszym tatą. I tutaj to nie było tak w stu procentach pięknie wypracowane, zresztą no, u małej ilości osób pewnie jest tak, wiesz, cudownie. To podstawowe zaufanie to się nazywa, to już tak z psychologii Wam powiem, relacja bezpieczna. Są relacje bezpieczne i pozabezpieczne i jest taka podsta- jeżeli masz takie podstawowe zaufanie, że Twoje potrzeby będą zaspokojone, No to właśnie jest ta relacja bezpieczna, w której wiesz, że możesz zaufać, w której wiesz, że świat jest bezpieczny, że mm, wszechświat i inni odpowiadają na Twoje potrzeby. I są style przywiązania, o style przywiązania to się nazywa, też pozabezpieczne, na przykład lękowy, lękowo-ambiwalentny, unikowy i tak dalej. I to są style, które się, w, które się wytwarzają w momentach, w których albo raz jest nam dawana ta bliskość i odpowiedzi na nasze potrzeby, a raz nie. Bądź jak w ogóle nie są dawane odpowiedzi na nasze potrzeby i, i wiesz, i, i dawana bliskość przez właśnie opiekunów. Więc tu mi się pokazuje, że wiele z Was, którzy to oglądają, ma właśnie te pozabezpieczne style przywiązania i tutaj, wiesz, już się nie zwrócimy do rodziców, żeby to naprawić. Tutaj już musisz to naprawić ufając po prostu, robiąc eksperyment i ufając wszechświatowi, ufając Bogu i ufając drugiej osobie, z którą jesteś w relacji. Yy, po prostu i tutaj pięknie możesz to przepracować i pokazuje mi się, że właśnie tam w tym egzotycznym owocu, który się wydaje, yy, teraz mi się bardziej pokazuje ta wizja, taki odmienny, taki dziwny, to jest właśnie to. To jest właśnie te, to bezpieczeństwo, ten spokój, ta obfitość, to zaspokajanie swoich potrzeb i brak potrzeby walki. I też powiem, że oferta na Pole Poznania jest zmieniona. Oferuję teraz spotkania głębokiego poznania. Możesz zrobić jedną godzinę, możesz zrobić półtorej godziny, a możemy zrobić taki miesięczny proces transformujący Twoją rzeczywistość. Więc zapraszam Cię serdecznie do tego. Tutaj już nie bazuję tylko na pytaniach i odpowiedziach, jak w przypadku Kronik Akaszy. Natomiast tam już się dzieje taki grubszy proces, taki większy proces, taki proces, który angażuje zarówno pole, szczytywanie z tego pola, odpowiedzi na pytania, ale też Ciebie bezpośrednio, który daje Ci rzeczywiste narzędzia, z którymi możesz pracować, wskazówki i w którym, mówię, jesteś również zaangażowany, zaangażowana w ten proces tak jak i ja i wspólnie tworzymy i transformujemy Cię do tego najwyższego potencjału. Więc jeżeli jesteś w przejściu w tym momencie, jeżeli zastanawiasz się co dalej, jeżeli potrzebujesz wsparcia na jakimś etapie Twojego życia, no to zapraszam Cię naprawdę serdecznie, żeby popracować sobie ze mną i z tą energią, która jest tak naprawdę Tobą, która jest Twoją nadświadomością, podświadomością i Twoim polem. Także tylko z tego korzystamy, a ja losuję kartę Głębokiego Poznania. Kartę Głębokiego Poznania możesz zakupić na w w w kropka pole poznania kropka p l. Jest to wspaniałe narzędzie, sześćdziesiąt kart, na każdej z nich jest parę pytań dotyczących pewnego aspektu życia. A co dzisiaj wylosujemy, zobaczymy. Aha. <laughs> Dobra, wypadły cztery karty i jakoś tak czuję, że te cztery, te cztery rezonują. Jest karta, która się nazywa seks i ja nie wiem, czy można to słowo wypowiadać w sumie na YouTubie, szczerze nie mam pojęcia. Jest karta podróż i dokładnie taką drogę widziałam właśnie w tej mojej wizji i widzicie tutaj nie wiadomo, dokąd ta droga dokładnie zmierza. Jest sztuka i jest nagość, a propos właśnie tej seksualności. I sobie jeszcze tutaj zobaczę w polu Bożym, w polu zaufania, w polu serca, co tam jest? Pokazuje mi się praca z energią partnera, partnerki, drugiej osoby. W przypadku kobiet z energią męską, w przypadku mężczyzn z energią żeńską. I właśnie pokazuje mi się tantra, pokazuje mi się mm, sztuka właśnie kochania, ale sztuka takiego prawdziwego, głębokiego kochania. W tym momencie to jest bardzo zalecane dla osób, które są w związku, żeby właśnie popracować nad tą sztuką, nad tą sztuką tantryczną, ale nie tą sztuką tantryczną, takiej tantry, wiecie, że o, bzykajmy się ze wszystkimi i będzie fajnie, bo też są takie odłamy. <laughs> Tylko ze sztuką e, kochania drugiej osoby, ze sztuką bycia w teraźniejszości, ze sztuką bycia w zgodzie ze sobą, ze swoimi bliskimi, ze swoimi dziećmi, ze swoimi partnerami, ze swoimi rodzicami i tak dalej, i tak dalej. O tę tantrę chodzi, o tę tantrę, która jest e, z naszego korzenia, z naszego rdzenia i jest oparta na zaufaniu. I te osoby, które są w związku i chcą ten związek e, polepszyć, zalecane jest właśnie wejście, poczytanie o tantrze, wiesz, yy, nawet pokazuje mi się takie ćwiczenie, patrzenie sobie w oczy przez pięć minut. Zobaczyć, co się wtedy pojawi. Albo mówienie, rozmawianie ze sobą, ale właśnie pięć minut dla ciebie, pięć minut dla mnie. No nie? I jakieś piękne procesy tu się zacieją, piękne procesy, bo tutaj też nie chodzi tylko o seks, nie? Uprawianie seksu, tylko chodzi o właśnie, yy, seks to jest tam najmniej ważny, na, znaczy najmniej ważny, jest na końcu po prostu tego wszystkiego. A chodzi o kontakt, chodzi o bycie ze sobą, chodzi o to, żeby mm, móc być z tymi trudnymi emocjami też i dla siebie, i dla partnera, partnerki. I to jest właśnie piękna, piękna sztuka, piękna podróż, która Cię zaprowadzi do zaufania. Mówię, to jest dla ludzi, dla osób w związku. Jeżeli nie jesteś w związku, to również możesz popracować sobie z tantrą, bądź nawet, mówię o tantrze, ale chodzi mi o taką uważność, o bycie tu i teraz, w swojej seksualności, w swojej relacji, w relacji ze sobą i z sobą samym, sobą samą. Żebyś też był i była w uważności i żebyś spróbował i spróbowała połączyć się ze swoim ciałem, ze swoimi genitaliami, ze, ze, swo- ze sobą po prostu na nowo. Bardzo ważne to jest na ten moment. Sztuka zaufania, sztuka bycia w tu i teraz, bez zmieniania niczego. I tutaj chodzi o wszystko, co jest. Nie chodzi, żeby się stać mistrzem w, wiesz, w seksie. Chodzi o to, żeby się stać mistrzem w byciu tu i teraz, w byciu z tymi trudnymi też emocjami, zarówno swoimi, jak i tej drugiej osoby. I to stworzy ten most, ten most do zaufania. A mówię, jeżeli jesteś sam, sama w tym momencie, to również w byciu z tymi trudnymi emocjami swoimi, Łączeniu się ze swoim ciałem w tu i teraz, bez zmiany tego, co jest, tylko w zaufaniu, że to właśnie jest ta ścieżka. Zapraszam Cię na moje social media, zapraszam Cię na pole poznania kropka p l do tych procesów, które dla Ciebie przygotowałam, do tych spotkań głębokiego poznania moich autorskich, które naprawdę uważam, że są no, piękną rzeczą, piękną transformacją i jeżeli chcesz popracować ze sobą, ze swoją intencją, ze swoim przejściem, ze jakimś przełomem w Twoim życiu, to zapraszam Ciebie bardzo serdecznie. Widzimy się już za tydzień. Dziękuję.